Przez jakiś czas na kanale nie było filmów, dlatego proszę o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. A tymczasem przenosimy się na ulicę Niedomicką w Tarnowie, gdzie doszło do wypadku zderzenia dwóch pojazdów osobowych. Jeden z nich Seat jadący od strony Tarnowa w kierunku Żabna i drugi osobowy marki Renault jadący od Żabna w kierunku Tarnowa. Z niewyjaśnionych przyczyn samochód osobowy marki Seat złapał, mówiąc kolokwialnie, pobocze prawym kołem i zjechał na przeciwległy pas. Tam zderzył się z prawidłowo jadącym samochodem osobowym marki Renault, w wyniku czego samochód osobowy, Seat, uderzył w drzewo. W tym zdarzeniu poszkodowane były dwie osoby, obydwie pojechały do szpitala, obydwie przytomne. Na miejscu działały w sumie dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej, dwa zespoły ratownictwa medycznego i dwa patrole policji, a droga zablokowana była przez około 2 godziny.